Witajcie serdecznie. Philips jako pierwszy pochwalił się opracowaniem zupełnie nowej generacji retrofitów L E D H jedenaście, którymi w pełni legalnie także w Polsce będzie można zastępować tradycyjne żarówki halogenowe, oczywiście typu H jedenaście. Tymczasem, e, to firma Osram jako pierwsza wprowadziła taki konkurencyjny produkt na rynek. Na handlową premierę Philipsa przyjdzie nam jeszcze poczekać, być może do końca wakacji, być może nawet do września. Tymczasem retrofity L E D H jedenaście Osram można już zamawiać, przynajmniej tak to wynika z oficjalnej strony producenta. Pełna nazwa nowych legalnych L E D ów Osrama to Night Braker L E D Smart E C E H jedenaście. Ważne, aby się nie pomylić, ponieważ w sprzedaży znajdują się przecież retrofity H jedenaście starszych generacji, czyli takie, których stosowanie jest legalne wyłącznie w wybranych europejskich krajach według tak zwanej listy dopuszczeń. Najnowsze, w pełni legalne retrofity Osram, podobnie jak zapowiadał wcześniej Philips, są dostępne wyłącznie w wersji H jedenaście. Według producenta nowy retrofit L E D zapewnia jasne, białe światło o temperaturze barwowej do sześciu tysięcy kelwinów, a przy tym mniej oślepia innych kierowców. W porównaniu ze standardowymi żarówkami halogenowymi, nowe retrofity L E D zużywają do sześćdziesięciu procent mniej energii i działają nawet sześć razy dłużej. Oznaczeniem, które w gamie Osram ma ułatwić rozpoznawanie tych najnowszych, w pełni legalnych retrofitów L E D H jedenaście, jest napis E C E Street Legal oraz charakterystyczny znaczek na prawym dolnym rogu opakowania. Ale uwaga, sam znaczek nie wystarcza, ponieważ Osram ze względów marketingowych umieścił go także na modelach H osiem, H dziesięć, H szesnaście i H B cztery. Bo przecież na przykład w Niemczech te pozostałe też są legalne, tyle tylko, że na podstawie listy dopuszczeń. A zatem dla nas w Polsce kluczowy jest napis E C E Street Legal. Nie samo Street Legal, tylko E C E Street Legal. I to E C E jest niezwykle ważne. W górnej części opakowania z tym w pełni legalnym retrofitem jest jeszcze E jeden w białym kółku i napis E C E R trzydzieści siedem Homologated. Moim skromnym zdaniem powinno się jednak pojawić jedno wyraźne oznaczenie na każdym opakowaniu. Ja wiem, że jest ten znaczek E jeden w kółku, ja wiem, że jest napis E C E, ja wiem, że są te oznaczenia homologacji, ale spójrzcie, jaki robi się bałagan. Jeśli ktoś nie zwrócił uwagi, to proszę, zobaczcie, w zakładce Street Legal jest pięć produktów. Wchodzę na pierwszy z brzegu H osiem i już się zaczyna. Dopuszczona do ruchu drogowego, ale już jest jedyneczka. Patrzę niżej, jest niby znaczek Street Legal, ale znowu jest jedyneczka. A potem jeszcze niżej jest informacja, że chodzi o listę dopuszczeń, ale część informacji jest po polsku, a część po angielsku. Czy rzeczywiście informacje, które być może mają istotny wpływ na bezpieczeństwo ruchu drogowego, ale bez wątpienia decydują o kwestiach mandatowych albo o innych rzeczach związanych z ruchem drogowym, mogą być przedstawiane w taki pokrętny sposób? Czy w tym wypadku marketing rzeczywiście musi brać górę nad jasną informacją i takim bezdyskusyjnym przekazem? Moim zdaniem absolutnie nie.
Ja oczekiwałbym osobiście zdecydowanie bardziej konkretnych informacji w stylu tak, możesz stosować, nie, nie możesz stosować, albo tak, możesz stosować, ale wyłącznie na podstawie listy dopuszczeń. Ja rozumiem, że być może nie da się tego zrobić na opakowaniach, bo te produkty sprzedawane są na przykład w całej Europie. Ale na polskiej stronie internetowej oczekiwałbym właśnie takich konkretnych i jednoznacznych informacji. Zobaczcie, w przypadku modelu H jedenaście mamy wprawdzie na górze jasny komunikat o spełnieniu norm E C E R trzydzieści siedem, ale już na dole są informacje w języku angielskim. Moim zdaniem jest to żenada. Ja rozumiem, że w Polsce uczymy się języka angielskiego, ale to nie jest żaden powód do tego, żeby w Polsce nasz polski język zastępować językiem angielskim. A teraz najważniejsza informacja, czyli ile to kosztuje. Link z oficjalnej strony producenta odsyła na Amazon. I tam mamy cenę osiemset dziewięćdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt groszy. Te same retrofity, prawdopodobnie te same, możemy znaleźć także na Allegro i tutaj cena wynosi siedemset czterdzieści złotych. Nie jest to żadna reklama, nie weryfikowałem tych sprzedających, po prostu podałem to, co znalazłem w internecie. Jeżeli ktoś z Was zauważył, że takie retrofity, te legalne retrofity H jedenaście można kupić gdzieś taniej, no to piszcie w komentarzach gdzie i za ile. Jak widać, tanio nie jest. I tutaj znowu pojawia się istotne pytanie. W jaki sposób policjant albo diagnosta podczas przeglądu będzie w stanie ocenić, które retrofity mam zamontowane w reflektorach? Czy te w pełni legalne za ponad siedem stówek, czy te w ogóle nielegalne, które kupiłem sobie gdzieś w internecie? Tak naprawdę nie widzę żadnego powodu do tego, żeby wozić w samochodzie opakowanie po tych retrofitach albo paragon dokum-, dokumentujący zakup. A z drugiej strony, jaki to jest dowód, że będę miał w samochodzie opakowanie po retrofitach albo jakiś paragon zakupu? Skąd ktoś może wiedzieć, że zamontowałem dokładnie te same retrofity, do których mam opakowanie albo paragon? Piszcie, co sądzicie na ten temat. Pozdro, cześć i do następnego.